Krystian Kopytowski, e, młody zawodnik. E, Krystian, e, możemy, możemy powiedzieć, e, niedawno albo skończysz osiemnaście lat, albo skończyłeś osiemnaście lat. E, I pierwszy zawodowy występ. Jak oceniasz ten występ?
Witam wszystkich. Występ oceniam za udany, bo wygrałem przez ciężki knockout. Bardzo się tego cieszę. Zawdzięczam to trenerowi. No, nie byłem w pełni przygotowany, bo dowiedziałem się dzień przed walką o walce, ale wyszłem na bój, dałem z siebie wszystko i, i pokonałem zawodnika dwa razy większego ode mnie i silniejszego, także no, uważam, że to był udana walka była.
E, Krystian, e, powiedz, Martin Sołtysik, e, ciężki przeciwnik chyba, tak? Uderzył parę razy, mocno bił, było widać.
No, silny, dosyć silny, bardzo silny low kick poczułem. Moc, mocno wywracał, no ciężki zawodnik. To, że mój debiut był pierwsza walka, to też dużo wpłynęło, ale no zazębiłem się, powiedziałem, że muszę, że chcę, że potrafię, tyle potu wylanego, dałem z siebie wszystko, no i wygrałem, no i...
Były, były momenty zwątpienia w tej walce?
Znaczy, może moment wątpienia nigdy nie miałem, żebym już dał sobie spokój, zawsze do końca, ale były momenty, że, że poczułem parę mocnych ciosów, no ale wytrzymałem presję, wytrzymałem te uderzenia, poszłem do przodu, taktykę trenera Mirka Oknińskiego wykorzystałem i wygrałem, naprawdę.
E, Obawiałeś się czegoś w tej walce? To znaczy myślałeś, że będzie to walka bardziej parterowa, czy bardziej w stójce toczona?
Czy nie znam tego zawodnika, widziałem jego walkę na M jeden Challenge. No duży zawodnik, walczył tam z sparring partnerem Fedora Emelianenki. No trochę byłem zestresowany walką, wiadomo, pierwsza walka. Bałem się o, o uderzenia, o parter, bo był cięższy, silniejszy, ale walka walce nierówna, walka się ułożyła w, w trakcie i wygrałem. To z tego jestem bardzo zadowolony, że pierwsza walka i, i wygrana walka.
E, Wiemy, że o twój start bardzo obawiał się i tato, i mama, rodzice, którzy, którzy e, powiedzmy powierzyli ciebie Mirosławowi, Mirosławowi Oknińskiemu. E, Czułeś tą presję rodziców?
Czułem, czułem, czułem presję, czułem, że się martwią, że no, jeszcze za trzy miesiące będę miał dopiero osiemnaście lat, wyrazili zgodę pisemną. Także no, dobry start, duże wsparcie rodziny, praca trenera i moja i będą wielkie sukcesy. I to nie jest początek, tu ten, ten zawodnik tylko był, żeby być półśrodkiem, ja dążę wyżej, wyżej, wyżej.
Krystian, na naszym portalu oceniliśmy ciebie jako przyszłego Caina Velasqueza. Dzisiaj potwierdziłeś, że zrobiłeś pierwszy mały kroczek do tego, żeby, żeby te nasze twierdzenia potwierdzić. Czy czujesz, że możesz zrobić taką karierę, żeby walczyć na najwyższym poziomie na świecie?
Czy bardzo bym tego chciał, to jest moje marzenie, żeby zawalczyć tam w U F C na przykład w walce wieczoru, tak jak już to mówiłem w poprzednich wywiadach.
No dążę do tego pracą, treningami, no jak, jak mogę, tak daję z siebie wszystko, chłonę tą technikę, daję z siebie dwieście procent możliwości.
Możemy też powiedzieć, że wygrałeś w ubiegłym tygodniu dwie walki na Ukrainie w boksie przed czasem, tak? Na międzynarodowym turnieju.
Tak, tak. Tam, żeby wygrać, to trzeba znokautować, <laughs> szczerze powiem. No i udało mi się to, udało. No praca, słuchałem też trenera i wygrałem, no.
Podobała Ci się gala jak dla debiutanta, zawodowa gala, pierwszy zawodowy start?
Tak, tak, to bardzo fajnie. To jest, żeby to było nawet nie wiem jak mała gala, choć to jest duża gala, to jest zawsze coś. To już jest zawodowa walka, już jest klatka, oktagon, już jest, już jest przeżycie, już, już jest więcej kibiców, już w grę wchodzą, jak to się mówi, media, to już jest coś pięknego. Tylko przygotowywać się i walczyć.
Krystian, pytaliśmy Marcina Naruszczkę o ciebie, teraz zapytamy ciebie o Marcina Naruszczkę, który, który jest dla ciebie wzorem, bo trenuje z tobą w klubie, uczysz się od niego, widziałeś dzisiaj jego zwycięstwo, obawiałeś się?
Nie, wiedziałem, że Marcin wygra, że da z siebie wszystko. To bardzo ambitny zawodnik moim zdaniem. Silna psychika, zdeterminowanie. Yy, ułożyli z trenerem taktykę, którą wykorzystali w stu procentach. Jeśli dalej będzie tak trenował, słuchał się trenera, to ja nie widzę dla niego rywala w Polsce i w Europie.
E, chciałbyś powiedzieć coś rodzicom na koniec?
Yy, no, chciałbym podziękować i pozdrowić wszystkich znajomych i rodziców.
Mama bardzo się obawiała, rozmawialiśmy z mamą przed tym startem.
Mama się obawiała, pozdrawiam mamę, całuję, dziewczynę pozdrawiam, którą bardzo kocham i, i, i wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dla portalu Fight Sport Krystian Kopytowski prosto z gali M, M M A Challengers w Katowicach, dziesiątego marca. Krystian, gratulacje.